Witam Was serdecznie, moi drodzy, na dzisiejszym naszym spotkaniu. Dzisiaj z mojego pokoju, ponieważ no niestety zdrowie nie pozwoliło mi na to, by wyjść na zewnątrz, ale też i aura nie do końca sprzyja do tego, by ten odcinek dzisiejszy, czyli odcinek przeznaczony na drugi tydzień Adwentu, by nagrać na zewnątrz. Dlatego witam z mojego pokoju i zapraszam Was do wysłuchania dzisiejszej części Ojców Pustyni, a więc tego, czym żyli, czym się zajmowali, do jakich wniosków doszli. Do wniosków, które dla każdego z nas na pewno będą przydatne. Zapraszam i do wsłuchania się w te teksty. Ze świętego Bazylego Wielkiego. Jak modlić się nieustannie? Homilia na cześć męczennicy Julitty. Skoro apostoł powiedział: zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Czy zatem musimy modlić się bez przerwy i czy jest to wykonalne? Na to pytanie oczekujecie ode mnie odpowiedzi.
Modlitwa stanowi prośbę o dobro skierowaną do Boga. Nie ogranicza się jednak do samych słów. Stwórca wie przecież, co jest dla nas pożyteczne, nawet gdybyśmy Go nie prosili. Nie trzeba Mu o tym przypominać. Co chcemy przez to powiedzieć? To, że nasza modlitwa nie powinna kończyć się na słowach. Jej siła bowiem bardziej polega na usposobieniu duszy oraz na dobrych i cnotliwych czynach, które winny rozciągać się na całe życie. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czynicie. Gdy więc zasiadasz do stołu, pomódl się. Gdy bierzesz do ręki chleb, złóż dawcy dziękczynienie. Kiedy swe słabe siły fizyczne wzmacniasz winem, wspomnij na tego, który dał ci dar przynoszący rozweselenie serca i ulgę w dolegliwościach. Minęła już pora posiłku, niech jednak nie minie pamięć o hojnym dawcy. Dziękuj mu, gdy się ubierasz, gdy wdziewasz płaszcz, okaż większą miłość Bogu. On bowiem użyczył nam stosownego odzienia na zimę i na lato, dzięki czemu chronimy swoje zdrowie i okrywamy ciało. Okaż wdzięczność temu, który dał nam słońce, by pomagało nam przy dziennych zajęciach. Bądź wdzięczny Bogu, który darował ogień, by rozjaśniał mrok i służył w innych życiowych potrzebach. Jeszcze inne okazje do modlitwy daje noc. Kiedy bacznym okiem spojrzysz na niebo i ogarniesz piękno gwiazd, skieruj modlitwę do Pana, wielkiego artysty wszechświata, i oddaj cześć temu, który w swej mądrości to wszystko stworzył. Kiedy ujrzysz, jak zapada w sen cała ożywiona przyroda, ponownie złóż hołd temu, który nawet wbrew naszej woli pokrzepia nas snem po pracy i przez ten krótki spoczynek od nowa wzmacnia nasze siły. Niech więc noc nie będzie jedynie zapadnięciem w sen. Sam sen może być pobożnym rozważaniem, gdyż marzenia senne stanowią echo naszych codziennych zajęć. Jakie są troski życia, takie są też nasze sny. Będziesz zatem modlił się nieustannie, jeśli nie ograniczysz modlitwy jedynie do słów, ale całym swoim postępowaniem i sposobem myślenia przylgniesz do Boga. Wtedy twoje życie stanie się ciągłą i nieustanną modlitwą.
W tym nowym odcinku chcemy się oprzeć na świętym Bazylim Wielkim. Był on wielkim teologiem, ojcem pustyni, człowiekiem, który zorganizował i spisał reguły życia monastycznego. Już właśnie święty Bazyli pisze o tym i jakby cytuje tutaj słowa apostoła. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Na tym zaproszeniu Bazyli oparł homilię na cześć męczennicy Julitty. O czym ona mówi? Mówi ona o tym, że modlitwa powinna być dla nas radością, ponieważ ona nas zbliża do Stwórcy, ona nam pozwala przenosić swoje serce i swoją duszę ku nieskończoności. To modlitwa jest źródłem siły, jest źródłem przezwyciężania wszelkich złych pokus, ale jest przede wszystkim spotkaniem z miłością, z ogromną miłością, jaką jest Bóg. Dlatego to zaproszenie do nieustannej modlitwy jest tak ważne i ważne, by ją realizować. Nie chodzi o to, by swoje życie tylko i wyłącznie poświęcić modlitwie, chociaż są i tacy oczywiście, ale każdy z nas, nawet my jako zwykli ludzie żyjący w normalnych realiach, a więc pracujący, możemy każdą chwilę naszego życia poświęcić modlitwie, oddać modlitwie, oddać Bogu i w ten sposób oddawać cześć. Każdą czynnością, którą wykonujemy, możemy poświęcić Bogu. Możemy Jemu to oddać. Nasze trudy, nasze cierpienia, nasze radości, ale też i wszystkie nasze troski, jakie mamy. Dlatego tą modlitwą nie tylko jest sama modlitwa, wypowiadanie słów Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, ale oczywiście, jakże, oczywiście tak. Natomiast Czy jemy, czy pijemy, czy się bawimy, czy też robimy cokolwiek innego, czy spacerujemy. W każdej chwili możemy połączyć się duchowo z Bogiem i rozmawiać z Nim, rozmawiać jak się rozmawia z przyjacielem, jak się rozmawia z drugim człowiekiem, bo przecież w Nim poruszamy się i jesteśmy, jak to mówi święty apostoł. I dzisiejszy ten odcinek jest zaproszeniem tak naprawdę, by na nowo odkryć dar modlitwy, by na nowo właśnie w tym czasie Adwentu poprzez modlitwę spotkać się ze Stwórcą, by zaczerpnąć z tego daru łaski, jakim jest przebywanie na modlitwie z wielką miłością, jaką jest Bóg, jaką jest Jezus Chrystus. Bo Adwent to czas narodzin. Narodzin nie tylko w tej przysłowiowej Betlejemce, w tym żłóbku, no niekoniecznie czystym, tak, bo to wiemy z Ewangelii, ale to też czas, by ten Chrystus poprzez modlitwę narodził się w naszych sercach, byśmy na nowo stworzyli relację z Nim, byśmy na nowo odkryli Jego w swoim sercu, w swoim wnętrzu. Dlatego traktujcie ten dzisiejszy odcinek jako zaproszenie. Zaproszenie do tego, by na nowo spotkać się z Jezusem Chrystusem. Żywym, żywym w naszym sercu, w naszym umyśle i w naszej duszy, ale przede wszystkim w naszym życiu. Do zobaczenia z Bogiem. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek.